Witajcie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o praktycznej stronie social lendingu z punktu widzenia pożyczkodawcy. Pożyczkodawca, który rejestruje się na platformie social lendingowej, ma często wachlarz propozycji od potencjalnych pożyczkobiorców co do kwoty pożyczki i co do terminu jej spłaty i zasad jej spłaty. E, oczywiście te propozycje również są często zróżnicowane co do oprocentowania i co do ewentualnych dodatkowych e, przychodów z punktu widzenia pożyczkodawcy, na przykład dodatkowych bonusów czy, czy prowizji za udzielenie pożyczki. Z punktu widzenia pożyczkodawcy dlatego bardzo ważne jest, aby oszacować, jaka jest rzeczywista stopa zwrotu z poszczególnych pożyczek, aby wybrać e, tą propozycję, która z jego punktu widzenia będzie najlepsza. Aby to zrobić, chciałbym właśnie e, pomóc Wam w tym, e, prezentując, jak wyliczać stopę zwrotu w skali roku, która jest najlepszym parametrem porównania różnych rodzajów inwestycji w pożyczki. Serdecznie zapraszam. Jak wspomniałem, powiem Wam dzisiaj o praktycznej stronie social lendingu, czyli w szczególności o tym, jak określać, jak wyliczać stopę zwrotu, która pozwoli nam oszacować opłacalność takiej inwestycji i porównać, która z inwestycji, w którą pożyczkę będzie dla nas najbardziej dochodowa. Przygotowałem tutaj program w Excelu, który pozwoli nam szybko określać stopę zwrotu. Ten program będziecie mogli sobie ściągnąć z sekcji pliki na stronie Akademii Finansowej. Będziecie mogli sobie każdorazowo na tej podstawie wyliczać dochodowość potencjalnej inwestycji i na tej podstawie podejmować decyzję, którą pożyczkę chcecie w danym momencie udzielić. Jak to zrobić, to zaraz Wam o tym powiem na kilku przykładach. Dodam jeszcze, że program W tej wersji, którą tu przedstawię, wylicza automatycznie odsetki od pożyczek, uwzględniając również na przykład raty tych pożyczek. Natomiast może się okazać w serwisie social lendingowym, że te odsetki faktycznie będą wyższe i będziecie mieć możliwość w tym programie wprowadzać sobie ręcznie odsetki, jeśli, jeśli będą w innych wartościach. Również kwestia bonusów i prowizji też będzie można je ręcznie wprowadzać w tych okresach, w których rzeczywiście pożyczkobiorca będzie je wypłacał. Czasami zdarza się, że pożyczkobiorca proponuje, że bonus będzie wypłacony na samym początku. W przypadku tego programu założenie jest, że bonus jest wypłacany na końcu, natomiast będzie tutaj możliwość, żeby sobie po prostu to skorygować ręcznie. Jeszcze kolejna ważna uwaga. Skupimy się tutaj na wyznaczaniu prostej stopy zwrotu. Ktoś może powiedzieć, że tak naprawdę należałoby uwzględniać w tych wyliczeniach również zmianę stanu, zmianę wartości pieniądza w czasie. To prawda, ale miałoby to sens tylko wtedy, gdybyśmy mówili o długoterminowych pożyczkach. W tym przypadku mówimy o relatywnie krótkich okresach udzielania pożyczek, a więc maksymalnie do dwunastu miesięcy. Generalnie z sugestią, że w przypadku social lendingu jednak ten okres pożyczkowy sobie ograniczać do sześciu, może nawet trzech miesięcy, żeby odpowiednio zmniejszać ryzyko takiego finansowania. Dlatego przy tak krótkim okresie zmiana wartości pieniądza w czasie nie ma większego znaczenia. Można przyjąć, że tak naprawdę tego nie ma albo jest tak minimalne, że można to pominąć i my właśnie będziemy tutaj tę, tę kwestię pomijać. Przez to nie będziemy też komplikować tych wyliczeń. Natomiast stopa zwrotu, którą będziemy liczyć w dalszym ciągu, będzie bardzo wartościową informacją, wartościowym parametrem dla porównania różnych rodzajów inwestycji w pożyczki i będzie nam dawać relatywnie bardzo przydatną informację, jaką tak naprawdę opłacalność nam daje tego rodzaju inwestycja. Aby zobaczyć, jak to w rzeczywistości funkcjonuje, weźmiemy sobie rzeczywiste propozycje pożyczkobiorców z portalu social lendingowego i przejdziemy sobie właśnie na taki portal. Jesteśmy już na portalu. Mamy tutaj propozycję kilku pożyczek od potencjalnych pożyczkobiorców. Ja już tutaj przefiltrowałem te pożyczki. Mamy założenie, że chcemy udzielić pożyczki do kwoty tysiąc pięćset złotych, maksymalnie na trzy miesiące. I mamy tutaj kilka propozycji. Pierwszą, którą przeanalizujemy, to jest propozycja w kwocie tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych na jeden miesiąc przy stopie siedem procent i przy bonusie sześćdziesiąt złotych.
Druga to będzie propozycja pożyczki na dziewięćset złotych na trzy miesiące, płatne w ratach, również stopa siedem procent i bonus sto dwadzieścia złotych. I trzecia tysiąc złotych, też w trzech ratach miesięcznych, siedem procent i bonus sto pięćdziesiąt złotych. Jeszcze gwoli jasności zwracam Wam uwagę, że skupiamy się w, tutaj w tej analizie tylko i wyłącznie na finansowym aspekcie e, udzielania pożyczek. E, nie mówimy tutaj, w tym momencie przynajmniej, o weryfikowaniu e, potencjalnych pożyczkobiorców. To jest rzecz, którą trzeba zrobić tak naprawdę na samym początku. E, dokonać wyboru, jacy pożyczkobiorcy nas interesują. E, portal social lendingowy zwykle pomaga w tym wyborze, pokazuje rating tego potencjalnego pożyczkobiorcy, ocenia go na podstawie historii dotychczasowych transakcji, pokazuje również jak ten, jak ten właśnie pożyczkobiorca spłacał dotychczasowe pożyczki, pokazuje również opinie od innych pożyczkodawców na temat pożyczkobiorcy. Na tej podstawie musicie wcześniej tak naprawdę określić, którzy pożyczkobiorcy Was interesują. Oczywiście uwzględniając tutaj tą relację dochodu do, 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 do potencjalnego ryzyka. Wiadomo, że im większe ryzyko, tym teoretycznie dochód może być wyższy, ale to już, to już jest rzecz bardzo subiektywna. My w tym momencie skupiamy się wyłącznie na finansowym aspekcie, a więc określaniu, jaka jest stopa zwrotu z poszczególnych pożyczek. Tutaj podsumowałem sobie te pożyczki, żeby w jednym miejscu mieć porównanie ich. Pierwsza tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych z bonusem sześćdziesiąt złotych, stopa siedem procent, zresztą tak jak w każdej z tych pożyczek, i okres jeden miesiąc. Druga dziewięćset złotych do udzielenia, bonus sto dwadzieścia złotych i okres trzy miesiące. I trzecia tysiąc złotych do udzielenia, bonus sto pięćdziesiąt również na trzy miesiące. I teraz przejdźmy zatem do programu. Wprowadźmy dane dla pierwszej pożyczki. Program na podstawie tych danych e, określa przepływy w poszczególnych okresach. E, w pierwszym zerowym okresie, a więc w okresie, w którym jak gdyby udzielamy, w danym momencie, gdy udzielamy pożyczkę, jest to dla nas wydatek w wysokości tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, zatem z, ze znakiem minus. Po miesiącu jest to wpływ tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych w momencie spłaty tej pożyczki. Równocześnie następuje Wypłata przez pożyczkobiorcę dla nas bonusa sześćdziesiąt złotych i odsetek według stopy odsetkowej wynoszą one siedem przecinek siedemdziesiąt siedem złotego. Łącznie otrzymamy po miesiącu tysiąc czterysta siedemnaście złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Ponieważ wypłaciliśmy wcześniej tysiąc trzysta pięćdziesiąt, dochód dla nas wynosi sześćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Aby określić, jaka jest stopa zwrotu z tej inwestycji, tą kwotę sześćdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt siedem groszy dzielimy przez kwotę naszej inwestycji, czyli przez kwotę pożyczki tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, co daje nam wynik pięć przecinek zero dwa procent. Jest to stopa zwrotu w okresie pożyczki, a więc w tym przypadku w okresie jednego miesiąca. Aby wyznaczyć roczną stopę zwrotu, należy sprowadzić tą stopę zwrotu jednomiesięczną do stopy zwrotu rocznej. Służy temu ten wzór, który teraz widzicie, a więc stopa zwrotu w okresie pożyczki w procentach plus jedność, to wszystko podniesione do potęgi, która sprowadza tą wartość do wartości rocznej, czyli dwanaście, jako dwanaście miesięcy w roku, podzielone przez ilość miesięcy trwania pożyczki. W tym przypadku to będzie wartość jeden, a zatem tutaj będzie to podniesienie do potęgi dwunastej i od tej wartości, którą uzyskujemy, odejmujemy tą jedność, którą wcześniej dodaliśmy. W efekcie w naszym przypadku przy stopie zwrotu za jeden miesiąc pięć przecinek zero dwa procent roczna stopa zwrotu wynosi siedemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Tu jeszcze ważna uwaga, program wylicza odsetki automatycznie na podstawie rat spłaty, na podstawie aktualnego stanu pożyczki. Jeśli, jeśli to jest spłata w przeciągu dłuższym niż jeden miesiąc, on uwzględnia te raty i, i przelicza odsetki według aktualnego stanu pożyczki na dany miesiąc. Może się okazać, że w przypadku odsetek wyliczanych przez portal social lendingowy te odsetki będą wyższe, z tego względu, że W serwisie social lendingowym najczęściej odsetki są wyliczane w systemie spłaty tak zwanym anuitetowym, czyli generalnie będą wyższe. Program, który będzie do ściągnięcia z sekcji pliki w, na Akademii Finansowej, pozwoli Wam wprowadzać ręcznie te odsetki, jeśli okaże się, że te wyliczone przez program są inne. Przed udzieleniem każdej pożyczki będziecie mieć informację, jaka ma być wysokość rat i odsetek w danym okresie i będziecie mogli po prostu skorygować to sobie ręcznie, jeśli to się będzie różniło od tego, co, co robi program. W tej chwili oczywiście wyliczamy to automatycznie, żeby tutaj sprawy nie komplikować, natomiast będziecie mogli sobie to w każdym momencie skorygować. Podobnie w kwestii bonusa. Tutaj jest założenie, że bonus jest wypłacany na koniec okresu pożyczki, bo tak zwykle jest, ale zdarza się, że pożyczkobiorca proponuje, żeby ten bonus był wypłacony na przykład na samym początku. I wtedy również będziecie mogli to sobie skorygować ręcznie w danym momencie, w którym ten bonus będzie wypłacony. W tym momencie wpiszecie go tutaj do tabeli. A teraz zobaczmy, jaka stopa zwrotu będzie przy pożyczce numer dwa. Wprowadzamy dane dla pożyczki numer dwa, a więc dziewięćset złotych, bonus sto dwadzieścia, stopa oczywiście siedem procent i okres trzy miesiące. Program wylicza tutaj raty pożyczki po trzysta złotych w każdym miesiącu, odpowiednio koryguje w związku z tym stan pożyczki i od tego stanu wylicza odsetki. Tak jak powiedziałem wcześniej, prawdopodobnie te odsetki będą wyższe, jeśli ten system będzie tak zwany anuitetowy, czyli rata pożyczki kapitałowo-odsetkowa będzie w każdym okresie równa, wtedy właśnie te odsetki są wyższe i tak naprawdę również stopa zwrotu będzie de facto wyższa, natomiast będziecie to sobie mogli w programie skorygować, tak program będzie taką możliwość właśnie udostępniał. Ale jeśli chodzi o tą pożyczkę, przy tym systemie wyliczania mamy na końcu nasz dochód na poziomie stu trzydziestu złotych trzydziestu sześciu groszy, co w stosunku do inwestycji dziewięćset złotych daje nam stopę zwrotu w okresie pożyczki, czyli w tym przypadku w okresie trzech miesięcy na poziomie czternastu przecinek czterdziestu ośmiu setnych procenta. W skali roku, z uwzględnieniem właśnie wzoru, o którym wcześniej mówiliśmy, który sprowadza tą okresową stopę zwrotu do rocznej stopy zwrotu, daje to poziom siedemdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt osiem procent.
I zobaczmy naszą ostatnią pożyczkę. Wprowadzamy dane dla naszej ostatniej pożyczki, a więc kwota pożyczki tysiąc złotych, bonus sto pięćdziesiąt, stopa siedem procent rocznie i okres trwania pożyczki trzy miesiące. Program znowu wylicza nam przepływy pieniężne z tej inwestycji. Na koniec po trzech miesiącach mamy dochód na poziomie sto sześćdziesiąt jeden złotych pięćdziesiąt jeden groszy, co w przypadku inwestycji na poziomie tysiąca złotych daje nam stopę zwrotu szesnaście przecinek piętnaście procent, a w skali roku jest to osiemdziesiąt dwa przecinek zero jeden procent. I teraz porównamy sobie wszystkie trzy pożyczki. Na razie stopa zwrotu w okresie pożyczki w przypadku pierwszej to jest pięć przecinek zero dwa procent, ale w skali jednego miesiąca, pamiętajmy o tym. W drugim przypadku to jest czternaście przecinek czterdzieści osiem procent w skali trzech miesięcy, w trzecim przypadku szesnaście przecinek piętnaście procent również w skali trzech miesięcy. To nie jest jeszcze informacja, która pozwoli nam porównać wszystkie trzy pożyczki. Możemy jedynie w tym momencie porównać tak naprawdę tylko pożyczkę numer dwa i trzy, bo akurat są obie na ten sam okres trzech miesięcy. Więc na pewno pod względem finansowym, pod względem stopy zwrotu, dochodowości lepszą jest pożyczka numer trzy, bo daje nam wyższą stopę zwrotu. Natomiast czy ona jest lepsza od pierwszej pożyczki, która jest udzielona na jeden miesiąc? Jeszcze w tym momencie tego tak naprawdę nie wiemy. To są stopy zwrotu w skali roku i widzimy, że pożyczka numer trzy daje nam stopę zwrotu na poziomie osiemdziesięciu, ponad osiemdziesięciu dwóch procent, podczas gdy pożyczka numer jeden daje nam stopę zwrotu poniżej osiemdziesięciu procent, a więc z punktu widzenia tylko i wyłącznie finansowego, dochodowości, najlepszym, e, najlepszą inwestycją dla nas byłaby inwestycja w pożyczkę numer trzy. I tak właśnie należy wyznaczać stopę zwrotu dla inwestycji właśnie w formie tych pożyczek w ramach social lendingu. Swoją drogą widać, że ta stopa zwrotu jest bardzo wysoka w porównaniu do, do, do innych osiągalnych inwestycji. Oczywiście wiąże się z ryzykiem, nie należy o tym zapominać, dlatego zawsze warto zweryfikować, na ile się przynajmniej da potencjalnych pożyczkobiorców. Zmniejszać ryzyko można również poprzez odpowiednio krótsze okresy inwestycji. Lepiej jest wybierać również inwestycje, w których spłata następuje w ratach, bo szybciej odzyskujemy kapitał i zmniejszamy również tym samym swoje ryzyko, ale każda sytuacja jest inna, trzeba ją indywidualnie oceniać. Z punktu widzenia finansowego w ten sposób należy to robić. Program, który znajdziecie w sekcji pliki na Akademii Finansowej, będzie Wam pomagał przy określaniu stopy zwrotu. Zapraszam do korzystania i dziękuję za uwagę.